Potem wyznaczymy termin zabiegu. Napiszę panu skierowanie.
Tak jak się umawialiśmy.
Pieniądze proszę wpłacić do kasy kliniki.
Ja już to zrobiłem. To jest specjalna premia dla pana doktora.
O, przepraszam, nie wiedziałem.
Cennik wisi na ścianie.
No przecież nie jesteśmy w Państwowej Służbie Zdrowia. A B W tu nie wpadnie, prawda? Słyszałem, że ma pan wspaniałe ręce, którymi czyni pan prawdziwe cuda. A taki talent wymaga specjalnego wynagrodzenia. A ja chciałbym rozszerzyć pulę zabiegów.
Potwierdzam tą wizytę na trzynastą w czwartek, tak? Dziękuję pani bardzo. Ja też. Do widzenia.
Pani Mariolu, mam dla pani dobrą wiadomość.
Tak?
Będziemy mogli sfinalizować naszą transakcję znacznie szybciej, choćby jutro. Tak się akurat składa, że nie muszę czekać na decyzję banku w sprawie kredytu.
To świetnie.
No to co? Jutro godzina jedenasta.
Tak prędko?
Przecież sama pani mówiła, że jej zależy na czasie.
No tak, ale nie wiedziałam, że to będzie aż tak szybko.
Mogę umawiać prawnika?
Niech pan umawia.
No proszę się nie martwić. Klinika jest naprawdę w dobrych rękach.
To się jeszcze zobaczy.
O, daj karty. Następna pacjentka powinna być o osiemnastej.
Tak, ale, ale pani Makowiecka odwołała wizytę. Moglibyśmy porozmawiać. Chodzi o to, że to wszystko tak szybko się stało i ja po prostu nie zdążyłam panu powiedzieć o tym osobiście.
Pani Mariolu, ja nie mam do pani żalu. No, po prostu troszkę mnie to zaskoczyło.
No tak, ale no przecież zmiana właściciela to żadna zmiana. Pan może zostać tutaj i wszystko będzie jak dawniej.
No, wie pani, obawiam się, że trudno mi się będzie porozumieć z panem doktorem Drzewieckim. Wątpię, żeby to było możliwe. Jeżeli nie ma innych pacjentek, to ja jeszcze zajrzę do szpitala. Do widzenia.
I rozumiesz, taka jest sprawa.
Że od jutra będę mogła sobie w dowód wpisać była prezes.
No i? Jak się z tym czujesz?
Do niczego. Ale kurde, dziewczyny, szybko się tak zawinęłam z tym biznesem, nie?
Przecież hmm. chciałaś, żeby było szybko. Potrzebujesz forsy.
No tak, no. Ale jak już tak się stało, to tak aż dziwnie, że już. W ogóle niezręcznie wyszło z Pawicą, z, z Patrycją, nieładnie.
Najważniejsze, że, że Henryk nie wróci do, do więzienia. Hmm? I że będziecie razem.
Mariolka, może byś zjadła co? Ciacho jakieś?
O.
Nie, nie chcę.
No czemu nie? Poczułabyś się lepiej, humoru byś nabrała.
Mm, pewnie.
Nie przełknę.
O Jezu.
No ale przestań się tak martwić, naprawdę. Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Hej.
No to jak? Zjesz?
No nie chcę, no! Ale patrzcie, dziewczyny, jak to w tym życiu jest, nie? Że tak raz na wozie, a raz pod wozem.
No.
Ale jak tak pomyślę, że już po tej klinice to normalnie mi taki żal ściska. Przecież dziewczyny, ja tam normalnie wszystko własnymi rękami, ja tam wszystko znam, no. Wszystko. To jest moja robota.
Nie żałuj.
A pewnie nie żałować. Jak to się mówi, nie czas żałować róż, gdy płoną lasy.
Że niby co? Że Henryk to ten las?
No jakoś tak.
<laughs> Trochę przesadziłem. <laughs> A, twój las idzie.
O.